Witajcie wszyscy w Kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy ekspresową sałatkę z brokuła, kurczaka wędzonego i takich dodatków, jakie widzicie. Sałatka jest naprawdę smaczna, idealna na przyjęcie i nie tylko, a co najważniejsze, przygotowuje się ją bardzo szybko. Zapraszam na krótki filmik. Jeden brokuł należy ugotować lub ugotować go na parze na pół miękko, tak aby się nie rozpadał. I teraz ja już brokuł odcedziłam, ostudziłam, przełożę go do miseczki, jeszcze troszkę rozdrobnię. Jak są dłuższe nóżki, należy troszkę je pokroić. Do brokuła dorzucę teraz odcedzoną kukurydzę. Ważne, aby nie było płynu. Udka z kurczaka należy przeciąć na pół, ściągnąć z niej skórkę, obrać mięso od kości i pokroić w kosteczkę. Pieczarki i por kroimy w talarki, paprykę natomiast w kosteczkę. No i sałatkę dalej układamy. Następnie dodajemy na kukurydzę kurczaka, na to papryka. Papryki nie jest za dużo, możecie dodać więcej, o ile ją lubicie. Jednak ja dam troszeczkę. Następnie pieczarki. Należy je przed położeniem na sałatkę wycisnąć z nadmiaru płynów. Następnie rozkładamy pokrojony por. I teraz na wierzch, jak chcecie, możecie dodać ser żółty tarty na tarce lub fetę. Ja mam akurat fetę otwartą, tak więc dodam ser fetę. Na małej patelni na odrobinie oleju uprażę sobie słonecznik. Następnie posypię nim sałatkę. Przygotujemy teraz sos do sałatki. Do miseczki przełożę trzy cztery duże łyżki jogurtu greckiego gęstego. No proszę, cztery łyżki. Do tego dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę. Odrobina soli do smaku i jedna łyżeczka cukru. I również do smaku dodam łyżkę majonezu. Następnie szczypta pieprzu, również do smaku. Dokładnie mieszamy. Sos jest bardzo smaczny i już jest gotowy. Pokroję również dwa pomidory w kosteczkę i rozłożę na wierzchu sałatki.
Nasza sałatka już jest gotowa, proszę, tak ładnie wygląda. Można ją już tak położyć na stół i przed samym przyjściem gości polać sosem, tak żeby ona bardzo ładnie, efektownie wyglądała. No oczywiście jeszcze posypujemy słonecznikiem, ale zanim to zrobię, ja już poleję ją odrobiną sosu. Teraz nasz uprażony, ostudzony słonecznik. Wierzch sałatki można posypać dowolnymi kiełkami. No i proszę, smaczna sałatka brokułowa z kurczakiem gotowa. Sałatka od razu po przygotowaniu jest gotowa, tak więc ją podajemy. Można troszeczkę przemieszać, aby składniki z dołu również się wymieszały. No i nakładamy. A proszę, tak wygląda. Widzieliście Państwo, jak bardzo szybko można przygotować taką smaczną sałatkę. I to z brokułem, kurczakiem i serem. Sałatka ekstra, super, bardzo pyszna i łatwa w przygotowaniu. Polecam mój przepis. Moi drodzy, taką sałatkę podajemy na przyjęcie i nie tylko. Jest ona ekspresowa, łatwa w przygotowaniu i bardzo, bardzo smaczna. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.